Off, off.
O. Banku jest? Pozdrawia cię Marika w ogóle.
Hmm?
To pije wodę z grzejnika.
O!
Hał, hał. <laughs>
Dzięki.
Pokaż hałaiła. Idol, idol, idol. Idol nastolatek. Idol. Idol, 42 kule grzechu wstał, mówi, kurwa chłopaki, jedziemy na patrol. Grzechu jak to jedzie.
Dobra, gotowy szef? O Jezus Maria, co to jest? O Boże, ała, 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 ała.
Przecież.
Moje oczy panu.
Ale widzę już tutaj Maswin zrobił z tym, co trzeba.
Dobra, czas naprawić wzrok po tym, jak